Jeśli Polacy mają wolność, jeśli Polacy są wolni, to są gotowi i zdolni do robienia rzeczy naprawdę wielkich. I te wielkie rzeczy, wiecie, one mają bardzo praktyczny wymiar. To nie są moje opinie, to nie jest próba, wiecie, pokazania, słuchajcie, jest fajnie, tam są, to czarnowictwo pisowskie nie ma sensu, oni są pesymistami, to jest taka wieczna smuga cienia, która nad Polską wisi, a my tutaj będziemy, jak oni nas nazywają, tą uśmiechniętą Polską. Taką, wiecie, przesadnie radosną. Nie, to wszystkie międzynarodowe instytucje, obserwatorzy tego, co się dzieje w ekonomiach poszczególnych państw, to oni nam podpowiadają, jak wyglądają te rozdziały naszej historii po roku 89. To są liczby, które pokazują, że Polska, Polacy, dumny naród i niepodległe państwo, myśmy gonili, dogonili i przegonili państwa, o których kiedyś nam się nawet nie śniło, że one są do dogonienia. Strach powiedzieć.
Subskrybuj po więcej.